Uzdrawianie wewnętrznego dziecka. Barbara Taube. Zacznij oddychać świadomie i głęboko. Zamknij oczy i zrelaksuj się. Odpręż, wycisz, uspokój umysł. Wyobraź sobie, że wchodzisz do pięknego lasu i słuchasz odgłosu wiatru w koronach drzew. I wyobraź sobie tak, jakbyś tam naprawdę był. Wyobraź sobie, którymi zmysłami wyobrażasz sobie ten las. A teraz rozszerzaj te doznania i dodaj każdy kolejny zmysł. Pozwól sobie to zobaczyć, usłyszeć, poczuć. Poczuj teraz, jak jesteś w lesie. Może uda ci się nawet wyczuć cudowny aromat, który jest w powietrzu.
Pozwalasz sobie teraz wejść głębiej w te cudowne doznanie. Wszystko, czego teraz doświadczasz, jest po to, aby Cię wspierać. Pozwól, by dźwięki, które słyszysz, pieściły Cię, wspierały. Zostałeś stworzony, abyś mógł wejść głębiej, tak głęboko, jak Ty sam zdecydujesz. I pamiętaj, to Ty sterujesz tym doświadczeniem. To Ty decydujesz, jak głęboko wejdziesz. To Ty jesteś bardzo wyjątkową osobą. Dźwięki i muzyka wzywają Cię. Wzywają tą bardzo wyjątkową osobę. To jest Twoją intencją i zobowiązaniem uzdrowić i ochraniać i odkrywać tą piękną część Ciebie, która pozwoli Ci dokonać uzdrowienia, bo to Ty jesteś osobą, która uzdrawia i jest uzdrawiana.
Wyobraź sobie teraz, że wchodzisz na piękną polanę. Wejdź teraz na środek tej polany i poczuj powietrze. Popatrz na niebo, chmury. Gdzieś na końcu tej polany jest dziecko, które wybrałeś ze swoich doświadczeń. Spójrz, teraz tam stoi, patrzy na ciebie i pomału idzie do ciebie. Zobacz, jak to dziecko zbliża się do ciebie. Jest coraz bliżej i bliżej. Zaobserwuj, jak wygląda, jak je odczuwasz. Może uda ci się zobaczyć to dziecko lub poczuć emocje płynące od tego dziecka. Nie ma znaczenia, jak doświadczasz tego dziecka. Pozwól je sobie odczuć. I teraz poczuj, zobacz, jak podchodzi do ciebie coraz bliżej i bliżej i jeszcze bliżej. Wyciągnij do niego swoje serce, swoją miłość.
Niech muzyka i dźwięki Cię wspierają. Wszystko jest po to tutaj, żebyś mógł, mogła wejść głęboko i dotknąć tego dziecka, które do Ciebie podchodzi. Przyciągnij je bliżej i jeszcze bliżej. Zobacz, poczuj, jak zbliża się do Twojego pola energetycznego. Przyciągnij je bliżej i jeszcze bliżej, aż Twoja energia, energia serca zacznie wnikać w niego, w to dziecko. Pozwól, aby Twoja miłość do niego płynęła w każdym wydechu. Poczuj, jak Twoja energia, energia Twojej własnej miłości płynie do Twojego dziecka. Popatrz w oczy tego dziecka. Zaobserwuj, co widzisz, co czujesz. Cokolwiek czujesz lub widzisz, czy to jest miłość, czy niepewność, nadal kochaj to dziecko.
Może dziecko wcale nie chce podejść, może stoi gdzieś daleko, ale ty nadal kochaj to dziecko, które jest w tobie. Niezależnie od tego, co robi. Nawet jeśli ucieka, jeśli się chowa, kochaj to dziecko. Może podchodzi bliżej i bliżej. Może tylko odczuwasz, ale ty kochaj to dziecko. Po prostu kochaj. Teraz poczuj, jak zaczyna się coś dziać. Ludzie zaczynają przychodzić na polanę. Otaczają ciebie i dziecko wielkim kręgiem. Patrzysz na ich twarze i zdajesz sobie sprawę, że to jest każdy, kto kiedykolwiek ciebie kochał. Każdy, kto kiedykolwiek ciebie kochał, podchodzi na tą polanę. I poczuj, jak otaczają cię wielkim kręgiem miłości. Pozwól sobie odczuć tą miłość. To nie tylko miłość, to nie tylko obraz, to jest prawdziwa energia.
Pozwól sobie odczuć tą miłość. Wchłaniaj ją głęboko. Wchłaniasz ją do swojego ciała i do ciała tego dziecka. Pozwól sobie odczuć miłość swoich rodziców, swoich znajomych, przyjaciół, braci, sióstr, tych, których nie znasz, tych, którzy mijali cię na ulicy. Nawet nie wiedziałeś, że mogą cię kochać. Kiedy patrzysz na ten tłum ludzi, może zauważysz twarze ludzi, którzy myślałeś, myślałaś, że cię nienawidzą, ale teraz widzisz ich drugą stronę. Widzisz, czujesz, kim naprawdę są. Widzisz, czujesz, kim naprawdę są. Teraz zauważasz, że cię kochają. Pod maską ego jest prawdziwa miłość, ponieważ taka jest ich prawdziwa natura. Pozwól sobie przyjąć ich miłość, bo przyjmując ich miłość tu i teraz, uwalniasz przeszłość.
Wchłaniaj tą miłość do siebie, do wewnątrz i do wewnętrznego dziecka. Miłość tych wszystkich ludzi, którzy Cię teraz otaczają. Rozkoszuj się tą miłością. Poczuj, jak ją wchłaniasz i przepływa przez całe Twoje ciało. Subtelnie, delikatnie. A teraz zobacz, jak krąg się powiększa. Dochodzą inni ludzie, którzy Cię teraz kochają. I krąg staje się coraz większy. Być może nie zdawałeś sobie sprawy, jak bardzo jesteś kochany. Pozwól, aby ten krąg stał się większy i większy i jeszcze większy. I poczuj, zobacz, jak coraz więcej ludzi wchodzi na polanę. Są ludzie, których nawet jeszcze nie spotkałeś. Ludzie z Twojej przyszłości. Ludzie, których przyciągniesz dopiero.
poprzez wyniki wyborów, nowych myśli, nowych możliwości. Ludzie, którzy Cię rozumieją i kochają. Pozwól teraz tym ludziom, których jeszcze nie spotkałeś, aby dołączyli do tego kręgu. Pozwól im dać swoją miłość. Pozwól sobie to odczuć. Pozwól sobie, aby to uczucie wniknęło do Twojego ciała i do ciała dziecka coraz głębiej i głębiej. Wchłaniaj to w siebie. Wszystko to tutaj jest dla Ciebie. A teraz promień światła zaczyna świecić i wszyscy są spowici tym światłem. Światło dotyka Ciebie i dziecka i wszystkich innych, którzy tam są. Poczuj, jest to tylko miłość. Jest to tylko miłość. Twoja wewnętrzna miłość, która jest w tym dziecku. Pozwól sobie wchłaniać tą miłość głębiej, głębiej, jeszcze głębiej niż kiedykolwiek wcześniej.
Zabierz ją do siebie tak głęboko, jak tylko zechcesz. Tak głęboko, jak potrzebujesz. Wchłaniaj ciepło światła do każdej komórki swojego ciała. Przenika ciało i umysł. Pozwól, by miłość pieściła Twoją skórę. Wszystko to tylko dla Ciebie. Poczuj energię, która przepełnia Cię i płynie do wewnątrz Twojego dziecka. Stworzyłeś to własną świadomością, swoim własnym umysłem. Możesz przypomnieć sobie to uczucie, tą miłość w każdej chwili, w każdej chwili, kiedy będziesz potrzebował to poczuć. Tylko poprzez przypomnienie sobie tych uczuć uzdrowisz swoje wewnętrzne dziecko. Za chwilę odejdziemy stąd. Wchłoń tą miłość w siebie i troskę tak głęboko, jak tylko zechcesz.
Bądź sobie w tym stanie, w tych uczuciach. I jak będziesz gotowy, możesz powoli powrócić w swoim własnym tempie do tu i teraz.